Siemanko, siemanko, z tej strony oczywiście Mr. Holin22, a dzisiaj ze mną jest
Kot.pl. <laughs> Nie no.
Kapitan Phantom. Gramy pierwszy odcineczek na Egg Warsach na serwerze vertez.pl.
Jego kolega.
To, że już nagrywałem na cubecraft.net, to nic, to nazwę to dwójeczką jednak.
Dwójeczka.
Dwójeczka, ryjeczka.
Dwójeczka to ty jesteś.
No widzisz, jaki brutal.
No właśnie widzę.
Wyjdź mi stąd.
Pożycz. Pożycz trochę.
<laughs> Ale go wygoniłem.
Chcę wskoczyć w nicość, mam depresję.
No to dobrze. I gunwo. O kurde, mam drewniany kilof, jaki koks.
Generatory zostały ulepszone.
Kto to ulepszył?
To się co jakiś czas samo ulepsza.
Ale powiedz mi, o co chodzi z tymi ulepszeniami?
No, że szybciej idą te.
Czyli na przykład jak? Pokaż, no jak?
Sztabunie. Sztabunie idą szybciej.
Czyli na przykład pokaż, no idę sobie w ulepszenie, mam jakieś dziwne. Złoty piec, no i co teraz?
Złoty co?
Złoty piec.
Złoty? Na przykład to musisz mieć 8 diamentów, tam jest półwysepka o.
I będą szybciej szły złoto?
Tak.
A na przykład o co chodzi zawodowy górnik na przykład, albo zawodowy szwec.
No wtedy cała drużyna dostaje albo jakieś tam
Aha, takie dziwne rzeczy.
siłę, ochronę czy ostrość.
Ja sobie zbieram na kamienny mieczyk, jeszcze tylko dwa żelaza.
Ogarnij się. Słyszysz?
Nie umiem.
Dary, nie stać cię?
Nie stać.
No to słabo.
Nie kupiłem jeszcze w farmie.
No patrz, na wszystko zajęte tutaj. Złotko jedno. Jedno złotko, wow!
O, kto to ulepszył?
Ten XZD.
O, to dobry, dobry, dobry chleb.
Dam ci chleba.
A co to jest za generator dziwny?
Chleba. Który? To nic chyba. To nieaktywny od bloków w bazie.
Fajny.
Ha, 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 nie rozumiem. Ha, ha.
No, czyli, że trzeba odblokować w bazie generator. Kubuś, idź ugotować nasze jajuszko.
Nie mam chlebka.
Czemu ty na chleb zbierasz?
Bo ja nie mam co jeść.
Ja sobie kupuję arbuzy.
Rabuzy. Cieszę się, że kupujesz rabuzy.
O, żelazo jest dobra, dobra, bierę, bierę.
Ale ja tu ja zbieram na mięsko.
Bogaci dawno!
No. Takie nie. Zostaw mi to żelazo!
Patrz jaki sprint. No kurde, no, ja nie mam co jeść.
Problem.
Daj mi chleb.
<laughs> Nie.
Ten chleb. Ten chleb.
O, ktoś się właśnie zabił.
Cieszymy się.
I zarazem mnie.
Darek z tarczą.
Ty no cofa mnie.
Czemu masz tarczę?
Gdzie?
Na sobie.
Co?
Ty tu masz tarczę. U mnie.
No kurde, mam bugi, bugi, lagi, lagusy.
Ja sobie zrobię tarczę.
Kto ulepszył ten generator? Przyznać się. Raz, dwa, trzy, więzienie czeka.
Robi po jakimś czasie, no to.
Raz, dwa, trzy, więzienie czeka, już.
Skąd wiedziałeś?
Nieważne. A co cię to obchodzi?
Gość sobie jakiś ten dobre ulepsza. Dziękujemy panie XZDX. X, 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 Z, D, X, X, X. Lol. Ale patrz, mam regenerację nieskończoną.
Daruś niszczy most do diamentów.
Regeneracja.
Daruś zniszczył most do diamentów.
Darek, robimy jubi jubi.
A Daruś zniszczył most do diamentów.
Cieszę się, ale robimy jubi jubi.
Nie.
Jubi jubi jubi.
Nie, bo gówno.
Jest gówno.
Dariusz zniszczył most do diamentów, bo Dariusz jest taki zachłanny, że wszedł tam do diamentów, wziął ze sobą bloki i odkopał most, żeby nikt do mnie nie wszedł, bo diamenty moje.
Darek to gówno, ale diamenty są tylko do ulepszeń, albo coś chcesz sobie kupić.
Albo do fajnego miecyka.
Albo do fajnego miecyka, tak.
No jeszcze jeden diaks.
A ja idę na ten.
No nie, ktoś się tutaj buduje, jeszcze tylko jeden diaksik.
Gdzie? A to tamten ten.
Dobra, idę, idę, idę stąd. Pa, elo. Mnie tutaj nie było.
Nie było się.
Nie, już mnie tutaj nie ma. Dobra, zabrałem sobie 4 diamentów i mam już na ulepszenie. Nie na ulepszenie, tylko na ten, do kupienia fajnego mieczyka. A ja się z tym nie podzielę. Ej, skąd ty masz takie fajne spodenki, ty zbrodniarzu?
Za 24, za 30 żelaza no.
O, to bogactwo.
Darek, to bogactwo.
<laughs>
Radość, radość.
To jest normalnie rare, rzadkie.
Radość.
Nie mów, że ktoś się do nas buduje. Na szczęście nie. Bo już dostałem... Zostaw to!
Darek miał zawał, proszę pana.
No ja chcę sobie fajne nogawice kupić, a ten mi się ryje, no. Bo gówna. Normalnie pyrunie, patrz. Patrz, jak cię pyruje, patrz, patrz.
Nie boruj mnie.
<laughs> Boruj.
Darek to jest Barabasz. Zapamiętajcie.
Proszę. Oj, mam fajny mieczyk. Bo już żelazny.
A nie, bo gówniany jak twój.
Ja miałem ostatnio diaksowy.
No ja też. Ja ostatnio miałem No to ja tak samo, jak grałem.
Wszystko ulepszone. Żarło? Kubuś kocha żarło. Kubuś bardzo lubi żarło.
Darius jakiś fajny kilof kupi. Kutwa. Ja wszystko słyszałem. Darius jest zły, pamiętajcie. Chyba ty jesteś taki zły.
Trzeba go zabić, trzeba go zabić.
Cicho bądź, bo ci ryj skiśnie.
Tobie już skisł.
A tobie spleśniał.
Wiem, a co? Darek, dzięki.
<laughs>
Darek, what are you doing?
Pup. Zostajesz tam. <laughs>
Dzięki. Właśnie utknąłem.
Proszę, nie ma za co. Kupiłem ci bobrównę.
Patrz. Niech ktoś mi pomoże. Mój królewicz.
Nie pomogę ci, bo jesteś zły.
<laughs>
Nie pomogę ci, bo nie dałeś mi chleba.
Mam chleb, Darek, patrz, mam chleb.
Gdzie?
Darek, popatrz.
<laughs> Ale to jest taki próchno. Ale to jest taki spróchniały, to ja takiego nie chcę.
Ale pomóż mi.
Nie.
Ktoś idzie na naszą wyspę, mi się zdaje.
Nie.
Jakiś żółtasek tam biega. Żółtasek chce żołd.
Ananasek. On ci nie słyszy, on ci nie pomoże.
No pomóżcie!
<laughs> Kubuś utknął.
<laughs> Jakiegoś mi leci pomagać.
<laughs> Nie pomoże ci.
No, Boże, jaki kurwa.
Napisałeś mu pomóż mi?
No.
No nie. Kubuś, jeszcze się na tobie zemszczę.
<laughs> Kubuś się wzruszył.
Bo Kubuś to jest Akeje Jubi Jubi Jubi. A ty jesteś Akeje.
Okej, jubi, jubi. Okej, jubi, jubi, jubi. Jubi, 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 jubi.
Mam emerald. Mam emerald i zawalam stąd. Ej, ile kosztuje diamentowy mieczyk?
Jakieś 4 chyba emeraldy.
A Dariusz ma tylko 2.
No i co to jest za Esta Jubi Jubi?
Dobra, Dariusz się ukryje i Dariusz poczeka.
Esta Jubi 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 Jubi.
Dobra, dawaj tego diaksa. Nie diaksa, tylko emeraldę i jeszcze tylko jeden. Dobra, mam 4. Idę z... Weź się ogarnij. Dariusz to wymyślił.
Myślałem, że ty to ściągnąłeś z neta.
Nie.
I Esta Jubi Jubi.
Dobra, zamurowałem wejście na środek i Dariusz zachładnął się i ma 4 emeraldy.
Darek, you are genius.
Nie, 2 szmaragdy kosztuje diaksowy.
Du, du, du.
Już sobie kupiłem diaksowy.
Cieszymy się.
A zaraz my śpiewamy.
Śpiewu, śpiewu.
Śpiewu, śpiewu.
Nie!
<gasps> Zniszczone nam jajo?
Nie. To ten.
Czy to...
A ten nasz zabił jakiegoś nubka.
Nubka, pupka.
Nubka jak kubka.
Dobra, Dariusz ma żelazo i idzie sobie kupić bloki.
<laughs>
Dobra, troszkę arbuzów.
Bloki żelaza.
I teraz bloki!
Dobra, nie. Żelaza. Generatory zostały ulepszone. Dziękujemy za zakup. Jest ta Yubi Yubi.
Ej, Kubuś, idziesz tej ze mną na tą półwysepkę?
Dopiero tam byłem.
No to chodź jeszcze raz.
Ja spróbuję kupić ostrość dla wszystkich. Nie, mogę tylko ochronę. Ha! Ochrona. Ochronę kupiłem dla wszystkich.
Dobra, jeszcze tylko jeden.
Esta Yubi Yubi.
Jeszcze tylko jeden diaks, no dawaj mi go, już!
Darek, narwanie.
O! Dobra, mam diaksy, idę.
Darek w nawiasie narwanie ZS.
No nie, HDMI 1.
Esta Yubi.
<laughs> Ale fajnie, mam 4 diaksy.
Fajnie, mam 6 diaksów. Generatory zostały ulepszone. Dziękujemy.
Za wysłuchanie audycji pup.
Kup.
<laughs> And then kup.
Tak, ulepszyło nam się na 5. level. Diaksy. Na piątym levelu diaksy najwyższy chyba lecą.
Fuck. No kto do mnie strzela?
Jakiś Yubi Yubi.
A nie, a tak na serio, kto do mnie strzela?
Myślę, że ja wiem, ja nawet nie mam na tej wersji Optifine. Bo jestem noobem. To są święte słowa. Esta Darek. Yubi Yubi.
Chciałam iść po szmaragdy, a tej gościu do mnie jakiś strzeli, nie wiem, który dokładnie.
Idę sobie kupić ostrość, ostrość.
Kuba, kup wszystkim ostrość.
Kupiłem.
O, to dziękuję, to mam diaksowy mieczyk. Mam 8 obrażeń.
Ja też mam 8 obrażeń. Jaj.
Dobra, gościu ora, to ja idę szybko po te. Dobra, a nie! Zielony mnie goni, zielony mnie goni. Fuck, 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 fuck. Goni mnie?
Nie goni. Nie.
Z jednego szmaragda gościowi tylko zabrałem, co za narwaniec.
Miała.
Jeszcze tylko jeden i będę miał diaksowy spód.
Jaki diaksowy
Dobra, łapię, dobra. Będę miał diaksowy spód. Dobra, teraz orać, orać, oby mnie ktoś nie zestrzelił. Dobra, fiuf. Kto ulepszył?
O, pułapkę.
O, jeszcze ktoś dał speeda nam. A na ile jest ten speed?
Dobra. He's good.
A na zawsze?
Na nieskończoność.
A, to dobrze. Za mało szmaragdów.
Ja tu tak biegam po spawnie i zbieram wszystkie emeraldy. Tak na tym speedzie. Ten speed jest zaja.
O kurde.
Co? Jubi Jubencjusz?
Patrz. Kubek się zaśmiał. Hihu.
Hehe, 12 emeraldów. <laughs> Dobra, spokojnie.
No czemu te emeraldy nie chcą w ogóle wylatać? Dobra, poszły.
Dobra, mam jeszcze najlepszy łuk.
A ile kosztuje łuk? I za co jest?
Daj dać ci emeraldy, bo mi już niepotrzebne.
Tak. To ja już wracam.
Cześć.
Sam mam ich 12, 14.
Nie, to nie, to... Kurde, ten X, D, Z, X. Dobra, ale nieważne, że on jest
Ja mam 14 emeraldów.
Ja miałem 12.
A ile kosztuje łuk i za co jest?
4 i za ten najlepszy za 4 emeraldy. Trochę mi się bardzo mocno.
A strzały są za co?
Strzały są za złoto.
Kurde.
Dobra, ja idę sobie.
Ale coś dostaliśmy, że tak szybko się wszystko je. Pośpiech jakiś dostaliśmy w ogóle.
No. STUB. Wyczerpanie. A, dobra, jak ktoś do nas przyjdzie, to ma wyczerpanie.
Dobra, to ja se kupuję najlepszy łuk.
Ja zaraz idę tu kupić coś, czego nie mam. Ja mam pełno tych diaksi.
A Daruś nie ma dużo złota i Daruś co musi strzałki właśnie kupić. Chowam se swoje emeraldy. Kurde, ale wszystko tutaj takie drogie mi się wydaje.
Coś do mnie dzwoni. Zobaczę kto. Podałem Staszka do głowy.
Ale nie podczas odcinka, gościu.
Halo.
Halo? Nagrywamy teraz Egg Warsy na Vertezie.
To wy wbiliście?
No, bez problemu. Ja wbijam, jak się zaczynało o 18, ja wbiłem.
Ja teraz też wbiłem.
Bez problemu tutaj się wbija.
Dobra. Ten. Kubuś może pójść na tego, na TeamSpeak, ale Kubuś pewnie nie chce. Kubuś pewnie.
Ale my teraz też nagrywamy, wiesz?
Wiem, wiem, wiem.
Ale jak ja nie mam TeamSpeaka, to co?
To ci mogę przesłać i ci podam i obrazowanie.
Ale nie no, gadajmy na razie jeszcze na Skype'ie.
Dobra, dobra. Kiedy skończycie nagrywać, to ten będzie.
Ja idę tak bezpiecznie obudować nasz most, tak żeby nie można było z niego strącić nas.
Dobra, to tutaj na spawna i ten by się jeszcze pasowało obudować.
Ej, a na jakiej jesteście mapie? Bo ja bym chętnie was pospektrakował.
Spektrakował. <laughs> Staszek, to się nagrywa!
Ktoś lubią się... No i co z tego?
Staszek spektrakował.
Będę was spektatował. Lepiej? Będę spektrakorem i będę was mówił, co tam się dzieje. A potem przejdziemy na TeamSpeaka.
Potem, potem, potem.
Czekaj, czekaj, ja tutaj włożę wszystkie moje rzeczy do skrzyni kresu, bo idę na niebezpieczną misję, mianowicie obudowywanie.
A to ja mogę iść z tobą.
Ja stoję w.
Mogę iść z tobą?
A to wszystko do skrzynki.
Dobra.
Bo ja idę obudowywać tak, żeby było bezpiecznie.
Dobra, to a jaki to był podserwer?
My jesteśmy chyba pod serwer 14, ale trudno ci się będzie wbić, bardzo.
Postarałem się.
Ja idę po żelazo i ci pomogę, Kuba.
Serwer.
Dobra, mam go w cholerę.
Ej, wbiłem.
Na 12. A to ma być 14. Jeśli nie ma 14, no to właśnie w tym będzie problem.
Darek, nie tak, nie tak, nie.
Nie ma 14. 14 jest cała zapełniona.
Darek, nie tu. Tutaj nie trzeba.
Trzeba, ale będzie ładniej.
9, 8. Kurczę, tutaj nie ma 14. 14 jest pewnie cała zajęta.
No.
A ile to kosztują w ogóle jakieś klasy?
A takie po 6000.
Pizdy.
Takie są po 6 kółka.
Artyzan. Handlarz.
Kółka.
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 Kuki.
Ty, u nas jest generator diaksów.
Proszę skorzystać ze zdolności Cookie-Doo.
Kukizy.
Ktoś coś do mnie wysyła. Na Skype'ie.
To nie wiem. Łap. Nigdy nie mów do mnie Stefan.
Staszek, no... A nie, to Darek. Darek ma u mnie Stefan się nazywa.
Nie, ja do ciebie nic nie wysyłam, ja teraz tutaj most robię. Most do Terabiti.
Merci!
Chcesz Staszek, czekaj,
Patrz, jaki ładny most, kurde. Jak cię może nim wytelepać, jakbyś szedł.
No.
Kurde, ja bym chętnie do kogoś strzelnął.
Są w ogóle jakieś wolne mapy? Fajnie, wbiłem na to, ale nie ma żadnej wolnej mapy.
Ty, limonkowi już mają cały w obsydianie ogólnie.
A wy jesteście?
A my mamy, Kuba, całe w obsydianie jajuszko, czy nie?
Nie mamy.
A no to pech.
Kolega udostępnij coś.
My mamy w jakimś gownie. Jajuszko. Właśnie próbują to odkopać.
A no, różowi tam hasają sobie.
Kubuś, Kubuś, a co ty nam tu wysłałeś?
Ja tu wysłałem wam taką fajną muzykę.
A skąd ty ją masz?
No to jest w tych gifach chyba, czy jak to się tam nazywa.
Kurde.
Jump.
Na Skype'ie.
To jump.
Dobra, idę sobie kupić trochę jeszcze strzałek.
Arek może mi bardziej.
A nie, na razie mi starczy. Tylko...
Fajny ten most jest, bo to jest taki auto, auto.
Ej, ale ciebie tak tam może dobrze wytelepać, bo ja tak fajnie zrobiłem.
No to jest właśnie fajne. Dobra, mam regenerację, pośpiech, szybkość, jeszcze co?
No jeszcze coś ważnego.
Już prawie się nic nie da. Trzeba trochę żelazka. Stoi. Generator żelaza dodatkowy. Kupiłem. Może być?
No.
O, się chyba...
Wykluły się już jaja, tak. Teraz już jest po prostu fight, nas już jaja nie obchodzą.
Dobra, ja tu wezmę wszystko sama.
Ale Kuba, trzeba wziąć wszystko, bo to już jest ostatnie, naprawdę. To już, Kuba, trzeba wykupić prawie wszystko z tych ulepszeń. Trzeba, Kuba, wszystko wykupić, nawet takie nieważne rzeczy, trzeba wszystko wykupić.
Wszystko już kupiłem. Ej, poczekajmy, aż się inni wybiją. Dobra?
Nie wiem.
Jezus, bariera! Au!
Trzeba wyjść za barierę. O nie, to jest UV do mnie.
Au, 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 au! Biję, biję go, biję go, biję go, au, au, au!
Klepka, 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 klepka.
Przegram, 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 dobra, nie żyję. Kuba, patrz na mnie. Gdzie jesteś?
No właśnie widzę, ty niewidzialny typie.
Jeszcze kupiłem miksturę zatrucia. I skoku. Takie już takie bariery sobie dokupywałem. Kogo mam otruć?
Bo tutaj ja zaraz przegram. Już prawie nie żyję.
Wygraliśmy! Wygrywasz! Jest!
Jest! Patrz, ja dostałem najwięcej X-ów.
No, więc jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie, ale to już niedużo, tak. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na Facebooku, zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie moje filmiki, a ja się z wami żegnam. Pa!
Zróbcie